Już za chwilę rozpoczniemy uroczysty apel z okazji powiatowych obchodów Dnia Strażaka dwa tysiące dwudziestego piątego. Podczas dzisiejszych uroczystości zostaną wręczone odznaczenia, wyróżnienia i awanse na wyższe stopnie służbowe. Szanowni Państwo, meldunek o rozpoczęciu uroczystości złoży lubuskiemu komendantowi wojewódzkiemu Państwowej Straży Pożarnej nadbrygadierowi Januszowi Drozda dowódca uroczystości kapitan Grzegorz Przyjemski.
Pododdziały baczność! Pododdziały na prawo, patrz! Panie nadbrygadierze, dowódca uroczystości, kapitan Przyjemski, melduje pododdziały gotowe do uroczystego apelu z okazji powiatowych obchodów Dnia Strażaka. Rozkaz.
Czołem strażacy!
Poczet flagowy. Do podniesienia flagi państwowej marsz!
Szanowni Państwo, z wielkim zaszczytem i dumą witam Państwa na powiatowych obchodach Dnia Strażaka. Święta wszystkich tych, którzy odważnie stają na straży bezpieczeństwa drugiego człowieka. Dzisiejsze uroczystości mają wyjątkowy wymiar. Wspólnie świętujemy również trzydziestolecie Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego, filaru zintegrowanego ratownictwa w Polsce. Trzy dekady istnienia K S R G to trzy dekady wspólnej służby, nieustannego doskonalenia i budowania współpracy między jednostkami Państwowej Straży Pożarnej, Ochotniczych Straży Pożarnych oraz innych służb ratowniczych. To system, który niejednokrotnie udowodnił swoją wartość, szczególnie wtedy, gdy ważyły się losy ludzkiego życia, zdrowia i mienia. Szanowni Państwo, miniony rok przypomniał nam, jak nieprzewidywalna potrafi być natura.
Zeszłoroczna powódź, która również zagrażała naszemu powiatowi, postawiła przed strażakami zawodowymi i ochotnikami kolejne wymagające zadania. Dzięki waszemu profesjonalizmowi, odwadze i poświęceniu udało się ograniczyć skutki żywiołu, a przede wszystkim ochronić ludzi i ich dobytek. Dziękuję wszystkim, którzy brali udział w tych działaniach. Strażakom, policjantom, pracownikom służb technicznych i samorządów. Tylko dzięki ścisłej współpracy i zaufaniu udało się tak sprawnie i skutecznie nieść pomoc. Nie byłoby tej siły, gdyby nie wsparcie naszych najbliższych. Dziękuję z całego serca rodzinom strażaków za cierpliwość, zrozumienie i codzienne towarzyszenie nam w tej wyjątkowej służbie. Słowa podziękowania kieruję także dla przedstawicieli władz samorządowych, instytucji i zakładów za nieustanne wspieranie działalności jednostek ochrony przeciwpożarowej. Dzięki waszemu zaangażowaniu możliwa jest modernizacja sprzętu, rozwój infrastruktury oraz organizacja szkoleń, która realnie wpływają na bezpieczeństwo mieszkańców naszego powiatu. Drodzy strażacy, szczególnie gratuluję, gratulacje kieruję dziś do funkcjonariuszy i druhów, którzy zostali uhonorowani odznaczeniami oraz awansami. To wyróżnienia zasłużone i w pełni oddające uznanie za waszą codzienną służbę. Dziękuję wszystkim strażakom za gotowość, profesjonalizm i bezinteresowną służbę. Niech święty Florian ma was zawsze w swojej opiece, a każdy powrót z akcji będzie bezpieczny i spokojny. Życzę wam i waszym bliskim dużo zdrowia, satysfakcji spełnienia służby i nieustannej motywacji do działania. Dziękuję.
Szanowni Państwo, Panie Generale, Panowie Komendanci, Panie Starosto, Panie Przewodniczący Rady Powiatu, Panie Prezesie Oddziału Zarządu Wojewódzkiego, wszyscy wielce szanowni goście. Pozwólcie, że przyłączę się do powitania i podziękowania za przybycie na dzisiejszą uroczystość. Witam Państwa w imieniu druhen i druhów z jednostek Ochotniczych Straży Pożarnej Powiatu Wschowskiego. Druhen i druhów doskonale wyszkolonych, bardzo dobrze wyposażonych i świetnie przygotowanych do służby zapewniającej nam bezpieczeństwo. Wśród jednostek O S P Powiatu Wschowskiego są jedne z najlepszych w województwie i kraju. Są jednostki wyróżniające się wychowaniem, szkoleniem młodzieży, sportem, uczestnictwem w życiu publicznym i lokalnym. Z tego miejsca chcę Wam, druhny i druhowie, gorąco podziękować. Wam i Waszym najbliższym za codzienną gotowość, poświęcenie, niezwykłą pasję, pasję pomagania innym. Nie byłoby tego, gdyby nie pomoc państwa i wsparcia samorządów. Panie starosto, Państwo burmistrzowie, bardzo dziękuję za wszelką pomoc finansową, organizacyjną, za angażowanie środków na zakup wyposażenia, samochodów, utrzymanie i budowę strażnic i również za tą codzienną pomoc, chociażby w organizacji dzisiejszej uroczystości.
Podziękowania składam również panu komendantowi i wszystkim strażakom oraz pracownikom Komendy Powiatowej we Wschowie za merytoryczne i organizacyjne wsparcie naszych działań, za wszelką pomoc. Kończąc, pragnę już w tej chwili pogratulować wszystkim wyróżnionym, odznaczonym i awansowanym. Gratuluję i dziękuję. Niech święty Florian ma was i wasze rodziny w szczególnej opiece. Dziękuję bardzo.
Panie komendancie, panie prezesie, gospodarze dzisiejszej uroczystości, panie starosto, drodzy samorządowcy, pani komendant, panowie komendanci, weterani służby pożarnictwa, zaproszeni goście, funkcjonariusze i funkcjonariuszki Państwowej Straży Pożarnej, pracownicy cywilni, druhny i druhowie i wy, droga młodzieży. E, powiem, ten, powiem tak, że byłem chyba najbardziej szczęśliwym człowiekiem, jak przyjechałem na plac i pierwsze co zobaczyłem, że przyjechaliście na dzisiejszą uroczystość. Bardzo wam serdecznie dziękuję i dziękuję, że ileś tam minut już stoicie i pewnie czekacie, kiedy ci zaproszeni gości zakończą swoją mowę. Ale jeszcze chwilkę, niestety muszę coś niestety powiedzieć, a bardzo chcę. Szanowni Państwo, obchodzimy jubileusz, o którym pan komendant powiatowy powiedział, jubileusz Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego. Mam niezmierną przyjemność w tym Krajowym Systemie Ratowniczo-Gaśniczym być od początku. trzydzieści lat temu dokładnie przystępowałem do matur i pewnie w tym momencie gdzieś te matury zdawałem i rozpocząłem przygodę na obecnej Akademii Pożarniczej. Od trzydziestu lat jako funkcjonariusz rosnę z tym Krajowym Systemem Ratowniczym, z którego jestem dumny i powinniście być też z niego dumni. Przez te trzydzieści lat dokonaliśmy spektakularnego rozwoju, zarówno jednostki Państwowej Straży Pożarnej, jak i Ochotniczej Straży Pożarnej. Te dyplomy, które druhowie otrzymaliście, to wzór i dowód uznania dla Was, że od trzydziestu lat wspieracie Państwową Straż Pożarną ka- każdego dnia. W tamtym roku, będąc tu na obchodach powiatowych Dnia Strażaka, powiedziałem, że Krajowy System Ratowniczo-Gaśniczy to takie dwa zdrowe płuca, płuco P S P i płuco O S P. W tym roku mamy wyjątkowy rok. pierwszego stycznia tego roku weszła w życie ustawa o ochronie ludności i obronie cywilnej. Oprócz tych zdrowych płuc dostaliśmy zdrowy kręgosłup. Mam nadzieję, że na podstawie tego kręgosłupa zbudujemy ochronę ludności. Mam nadzieję, że nie będziemy musieli korzystać z obrony cywilnej, ale do tego na pewno musimy się przygotować. Serdeczne gratulacje kieruję do wszystkich osób wyróżnionych, odznaczonych i awansowanych. Dzisiaj wam przyszło odbierać te zaszczyty, ale to dzięki waszej pracy, zaangażowaniu, skuteczności możecie dzisiaj uczestniczyć w tej formie i te gratulacje przyjmować. Serdecznie raz, jeszcze raz gratuluję. Dziękuję wszystkim za udział. Proszę Państwa, wasza obecność daje nam poczucie, że Robimy coś profesjonalnie i skutecznie. Ja jestem przekonany, od ponad półtora roku kierując Państwową Strażą Pożarną Województwa Lubuskiego, jestem z Was dumny, a Wy bądźcie dumni z siebie. Przekażcie te podziękowania również dla swoich najbliższych rodzin, bo niejednokrotnie to oni cierpią, jak Was nie ma, musicie poświęcić się drugiemu człowiekowi. Mam nadzieję, że dzięki Wam ta mała ojczyzna, powiat, gminy powiatu wschowskiego będą bezpieczne. Serdecznie gratuluję i dziękuję za uwagę.
Szanowny panie, panie generale, szanowni państwo samorządowcy, panie komendancie, samorządowcy na czele oczywiście z panem starostą, szanowni wielce czcigodni zaproszeni goście. Druhny, druhowie Ochotniczych Straży Pożarnych Powiatu Wschowskiego, oczywiście droga młodzieży, funkcjonariuszki i funkcjonariusze Państwowej Straży Pożarnej, pracownicy cywilni Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej we Wschowie. Cóż innego i cóż oryginalnego powiedzieć po, po, po krótkich słowach pana, pana generała, pana lubuskiego komendanta wojewódzkiego. Ale w takich okolicznościach i w takich miejscach i przy okazjach Dnia Strażaka musimy przypominać, dziękować i życzyć wszystkiego dobrego wszystkim strażakom za ich poświęcenie i za ich zaangażowanie. Szanowni Państwo, pozwolicie, ja tylko króciutko odczytam list z gratulacjami, z życzeniami i podziękowaniami. List skierowany do Was, do strażaków powiatu wschowskiego. List skierowany od Prezydium Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej Województwa Lubuskiego. Szanowny druhu prezesie Zarządu Oddziału Powiatowego, druhu Andrzeju, panie komendancie, z okazji powiatowych obchodów Dnia Strażaka, druhnom, z ochotniczych straży, druhnom i druhom Ochotniczych Straży Pożarnych, młodzieży pożarniczej, działaczom Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej oraz funkcjonariuszom Państwowej Straży Pożarnej Powiatu Wschowskiego składamy szczere życzenia i podziękowania za oddaną społeczną służbę na rzecz mieszkańców powiatu i regionu. W tym trudnym czasie, pełnym nowych wyzwań, jakie niesie zmieniający się świat, podejmujecie odważnie walkę z żywiołem, z zagrożeniami cywilizacyjnymi, niesiecie pomoc najsłabszym, chronicie życie, zdrowie i mienie mieszkańców. Za wasze zaangażowanie i gotowość niesienia pomocy z szacunkiem chylimy głowę i wyrażamy najwyższe uznanie. Życzymy wam bezpiecznej służby, zawsze szczęśliwych powrotów z akcji, a także niewyczerpanej siły, wytrwałości, licznych sukcesów oraz satysfakcji w pracy i służby społeczeństwu.
Składamy Wam i Waszym rodzinom życzenia zdrowia, radości życia, nieustającej dumy z obywatelskiej postawy. Niech moc świętego Floriana będzie z Wami każdego dnia. Z wyrazami szacunku i strażackim pozdrowieniem Zarząd Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej Województwa Lubuskiego. Serdecznie wszystkim Państwu dziękuję.
Wiceprezesowi zarządu bardzo dziękuję.
Panie komendancie wojewódzki, panie komendancie powiatowy, panowie prezesi, szanowni państwo samorządowcy, zaproszeni goście, no i najważniejsi wy, czyli funkcjonariuszki, funkcjonariusze Państwowej Straży Pożarnej, druhny i druhowie oraz najmłodsi juniorzy strażacy. Chcę Państwu powiedzieć, że wypowiadając się w im-, również w imieniu włodarzy wszystkich gmin powiatu wschowskiego, chcę Państwu powiedzieć, że ciąży na nas wielka misja i obowiązek jak najbardziej skutecznego zarządzania naszymi samorządowymi instytucjami oraz prowadzenia różnych działań, przedsięwzięć i ambitnych inwestycji, których końcowym efektem musi być i jest poprawa warunków życia naszych mieszkańców, naszej lokalnej społeczności. W tej szeroko, w tych szeroko zdefiniowanych warunkach życia jest bardzo ważny obszar. Obszar zapewnienia bezpieczeństwa oraz zapewnienia poczucia bezpieczeństwa naszym mieszkańcom. I tutaj naszym takim mocnym orężem i taką naszą mocną prawą ręką w działaniach na rzecz zapewnienia tego bezpieczeństwa jesteście wy. Jesteście wy, strażacy. Chcę powiedzieć, że bardzo wysoko oceniam współpracę was, czyli zarówno strażaków tych państwowych, jak i ochotników, w różnego rodzaju działaniach, które miały miejsce w ostatnich latach na terenie naszego powiatu. A przecież wiemy, że oprócz tradycyjnych działań związanych z tak zwanym gaszeniem pożarów, wasz zakres funkcjonowania przez ostatnie lata znacznie, znacznie się powiększył. Mieliśmy Mogliśmy zaobserwować wasz poziom wiedzy, kompetencji w ostatnich kataklizmach, które dotykały również nasz powiat, z różnego rodzaju e, chorobami, które miały miejsce e, w ostatnim czasie, ale również z powodzią, która również dotknęła nasz powiat, zwłaszcza gminę Szlichtyngowa. Możemy na was liczyć zawsze również wtedy, kiedy organizujemy różnego rodzaju przedsięwzięcia, imprezy, uroczystości o charakterze powiatowym. Zawsze wtedy jesteście, zawsze nam pomagacie. My, deklaruję, będziemy odwdzięczać wam się tym samym. Będziemy was wspierać i będziemy wam zawsze pomagać. Panie komendancie wojewódzki, dziękuję bardzo za pana wsparcie, dlatego że nasze jednostki, z tego co mi wiadomo, a mi wiadomo, są jednymi z lepiej wyposażonych jednostek w województwie. Za, ja tu mówię o wyposażeniu w sprzęt, ale również chcę powiedzieć o tym, że jesteście jednymi z najlepiej wyszkolonych i merytorycznie przygotowanych funkcjonariuszy i e, ochotników e, na terenie naszego województwa lubuskiego. Jesteśmy z tego dumni jako zarząd powiatu, są z tego dumni włodarze gmin. No i kończąc już, e, chcę powiedzieć, że życzę wam tego, abyście zawodowo rozwijali swoje kompetencje, abyście realizowali swoje zawodowe ambicje, ale również życzę wam, żeby się wam jak najlepiej wiodło w życiu prywatnym. Proszę też, przekażcie życzenia swoim rodzinom. Niech wam się wiedzie jak najlepiej i niech wam święty Florian błogosławi.
Pododdziały na prawo, patrz! Panie nadbrygadierze, dowódca uroczystości, kapitan Przyjemski, melduje zakończenie uroczystości. Rozkaz. Pododdziały baczność, pododdziały spocznij. W miejscu rozejść się.
Wyprowadzeniem pododdziałów zakończyliśmy.